Fenomenalna passa Liverpoolu trwa w najlepsze. Podopieczni Arne Slota w tym sezonie przegrali zaledwie raz. Kiedy? 14 września, w moje urodziny z Nottingham Forest. No a potem wybrali przemoc, wygrywając praktycznie z każdym i tylko gdzieniegdzie remisując. Na ten moment The Reds są pewnym liderem Ligi Angielskiej, a także Ligi Mistrzów. I niewiele wskazuje na to, by coś ten stan rzeczy miało zmienić. No chyba że do akcji wkroczę ja.
Prawdopodobnie najmniej kompetentna osoba na świecie, która jednak podejmie trud trenowania tego klubu. Ale jak zawsze w ślad za mną idzie zupełnie nowe, zaktualizowane koło fortuny, które co okno transferowe będzie próbowało mi albo utrudnić, albo ułatwić trenowanie przez rozmaite wyzwania. Od bogatego inwestora przez zwolnienie najlepszego zawodnika, aż po plagę kontuzji. By wprowadzić naszą drużynę na futbolowy szczyt, mam dokładnie 1000 dni, czyli 3 piłkarskie sezony.
No więc witamy w Liverpoolu, drodzy Państwo. W mieście nieskończonych możliwości, w którym to skład początkowy wygląda następująco. I ja poważnie się zastanawiam, czy takim składem też będziemy symulować tą naszą całą piękną przygodę, ale wydaje mi się, że właśnie chyba nie. Ponieważ formacja 4-2-1-3 jakoś mi tutaj specjalnie nie leży, więc przejdziemy sobie do formacji 4-3-3 i tutaj już jak najbardziej wszystko się pięknie, elegancko zgadza. Oczywiście wiem, że w rzeczywistości Irlandczyk Kelleher aktualnie broni i to naprawdę nieźle broni barw Liverpoolu, no ale tutaj w tym naszym uniwersum Alisson Becker jeszcze kontuzji nie doznał i nadal ma 31 lat i 89 punktów overalla. No dobra, to skoro wszystko mamy ustawione, przynajmniej teoretycznie, to wypadałoby jak zawsze zresztą namieszać i po raz pierwszy w tym odcinku zakręcić kołem fortuny. A wam przypominam, drodzy widzowie, że to jest najlepszy możliwy moment, by teraz właśnie zostawić kciuka w górę pod tym odcinkiem, a my, uwaga, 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 po naszy... O Jezu Chryste! Matko jedyna! To dobrze, że ustaliliśmy sobie nasz najmocniejszy skład, prawda? Dlatego, że City wjeżdża z gotóweczką. Postanowili wydać 200 milionów na losowego zawodnika z wyjściowego składu Liverpoolu. Zapytacie, jak to losowego? A ja wam powiem, że tak to. Na kole obok widzicie całą wyjściową jedenastkę. Kręcimy i na kogo padnie? Na tego Benz. I to dosłownie, bo ten zawodnik dołączy do... O Jezu Chryste! O matko jedyna! I to jest moment, w którym wszyscy kibice Liverpoolu zostawiają kciuka w górę oczywiście. A zatem wszystkich sympatyków The Reds, wszystkich kibiców, fanatyków, a także po prostu osoby mające chociaż odrobinę godności człowieka, proszę o zamknięcie w tym momencie oczu. Virgil van Dijk pierwszą decyzją nowego szkoleniowca opuszcza Liverpool. Tomasz Kopawryj w pełni zadowolony wywalił go na zbity ryj do Manchesteru City. No i co? Patrzcie, jak Niderlandczyk się pięknie prezentuje. No elegancko to wygląda, prawda? A tutaj jakiś zadowolony, Nawet sam sobie skomentował. Piłka nożna to gra pełna ekscytujących momentów i sytuacji na styku. No tak, sytuacją na styku z całą pewnością jest transfer Virgila van Dijk'a z Liverpoolu do Manchesteru City. Tak więc w tym momencie nasz wyjściowy skład już jest znacząco osłabiony. W miejsce Niderlandczyka wskakuje Joe Gomez. Przypominam, że w rzeczywistości, czyli do niemal połowy grudnia 2024 roku, Liverpool w lidze przegrał tylko raz. Czy powtórzymy taką samą serię, może nawet podkręcimy ją, przekonamy się o tym już za moment, ale ligę inaugurujemy remisem 2-2 z Ipswich Town. O, świetnie, Virgil van Dijk w drużynie tygodnia w Manchesterze City. Dokładnie takie obrazki chcemy oglądać. To może przynajmniej zobaczymy 3 punkty grając na Anfield z Brentford, co? Pierwsze zwycięstwo? Jak najbardziej. 3-2 Diogo Jota, Mohamed Salah oraz Ryan Gravenberch. To skoro pierwsze 3 punkty mamy za sobą, pierwsze kręcenie kołem fortuny także, to lećmy dalej z tą symulacją. Ale nie bez powodu zatrzymujemy się w tym miejscu, bo oczywiście po drodze mieliśmy mecze z Arsenalem, z Manchesterem United, z Milanem czy z Realem Madryt, ale uważam, że wobec zaistniałej sytuacji i sprzedaży Virgila van Dijk'a właśnie do obywateli, to ten mecz na Anfield 1 grudnia 2024 roku może być niezwykle istotny, dlatego symulujemy to spotkanie i zaglądamy na wynik i niestety przegrywamy 1-2. Erling Haaland i Jack Grealish trafiają do bramki, a Virgil van Dijk rozegrał pełne 90 minut w ekipie Pepa Guardioli. Raz jeszcze przepraszam wszystkich kibiców Liverpoolu. A teraz nie ma co przedłużać, tylko lecimy na koniec grudnia, a początek stycznia oczywiście. No i jesteśmy, drodzy Państwo. Czy jesteście ciekawi, jakie rezultaty udało się naszej osłabionej drużynie uzyskać? Sprawdźmy to. Jak sierpień nam poszedł, widział każdy. A jak wyglądała sprawa we wrześniu? O Jezus Maria, no dobrze, to nieco szybciej udało się nam przegrać. Nie 14 września z Nottingham Forest, a 1 września z Manchesterem United. Chwilę później odpadliśmy z pucharu FA Cup. Co jest grane? W październiku przegraliśmy z Lipskiem, wygraliśmy z Arsenalem i z Chelsea, to super. W listopadzie wygraliśmy z Realem, fantastycznie, ale przegraliśmy z Southampton i z Aston Villą, co jest? No a grudzień to jakaś katastrofa. Najpierw porażka z Manchesterem City, potem remis z Newcastle, porażka z Evertonem, porażka z Gironą, w końcu wygraliśmy z Fulham, Tottenhamem, Leicester i z West Hamem United. Ale tak ogółem to jest dramat. Porównanie aktualnej sytuacji Liverpoolu z tą sytuacją naszego Liverpoolu, no wypada bardzo blado. Z Carabao Cup też możemy się już pożegnać, a za moment będziemy grać w trzeciej rundzie FA Cup z Arsenalem. Natomiast Liga Mistrzów też wygląda zupełnie inaczej niż rzeczywistość, w której to Liverpool jest pewnym liderem, niepokonanym tejże klasyfikacji fazy ligowej, a u nas dwie wygrane, dwa remisy, dwie porażki. Na obecną chwilę nasz wyjściowy skład wygląda tak. Rozwinął się naprawdę ładnie McAllister, Konate, świetnie Alisson, Trent Alexander-Arnold czy Diaz. Overallowo jest naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Wynikowo jest naprawdę, naprawdę średnio. Naszym najwyżej ocenionym zawodnikiem jest właśnie Alisson Becker. Zaraz za nim Mohamed Salah, którego overall spadł na 88 punktów. Jeszcze niżej Trent Alexander-Arnold, Alexis McAllister, Diogo Jota, no Mamardaszwiliego nie liczymy, Ibrahima Konate, Andrew Robertson, Luis Diaz, Cody Gakpo, Federico Chiesa i tak dalej, i tak dalej. Ja oczywiście teraz standardowo, klasycznie przelecę wszystkich zawodników Liverpoolu, wy natomiast możecie dokładnie przyjrzeć się i zobaczyć, który wygląda najciekawiej. Mimo wszystko jakąś podstawową żelazną jedenastkę mieliśmy wyklarowaną. 26 spotkań od deski do deski rozegrał Alisson, Salah i Luis Diaz. O jeden mecz mniej Joe Gomez, Ibrahima Konate, Robertson, Szoboszlai, Jota, Trent Alexander-Arnold i tak dalej. Naszym najlepszym strzelcem był Luis Diaz. Kolumbijczyk ustrzelił 17 razy. Diogo Jota 13-krotnie, Mohamed Salah razy 9. Naszym najlepszym asystentem Dominik Szoboszlai. No dobra, nieco niżej Trent Alexander-Arnold, McAllister, Salah, Diaz, Robertson czy Gravenberch. Ile czystych kont zachował Alisson? 5 w 26 spotkaniach. Bez dwóch zdań z takich rezultatów zadowoleni nie jesteśmy. Ale ja mam na to receptę. Chociaż czy to będzie recepta, to czas pokaże. W każdym razie kręcimy po raz kolejny kołem fortuny i tak zatrzymaj się, stój, stój, stój! Nie! Bankrut! Musisz zaakceptować pierwsze trzy oferty transferu. Jezus Maria, ależ mi otłukują ten Liverpool. Oczywiście tylko wam zaprezentuję, nie mamy żadnego zawodnika wystawionego na sprzedaż, tak samo żaden zawodnik nie ma od nas immunitetu. Nie pozostaje nic innego, jak nacisnąć przycisk dalej i zobaczyć, o, jest pierwsza oferta, przepraszam, przepraszam. Akceptujemy pierwszą ofertę za Jadena Dansa do Fulham. 1 300 000, proszę bardzo. Symulujemy dalej, już bliżej mecz z Manchesterem United. Czy się pojawiła jakaś kolejna oferta przed bitwą o Anglię? Zaraz sprawdzimy, zobaczmy sobie wszystkie zadania. No tak, aha, a nie, czekajcie, to jest drugi, tak jest! Za Trejaniu, ale fajnie, że kupują tych gości. Dobrze, akceptujemy drugą ofertę transferową i została nam tylko trzecia. Zanim trzecia, to symulacja meczu z Manchesterem United. Na Old Trafford przegraliśmy 0-1, no to może na Anfield czas na zemstę? Jak najbardziej. 3-2 zwycięstwo daje nam Ryan Gravenberch. Oho, no i bardzo ładnie, elegancko. Pierwsze dwa transfery za nami. Za moment gramy z Arsenalem, ale pojawiły się kolejne oferty na stole i teraz pytanie, co było pierwsze? No ale z tego co widzę, no to to idzie oczywiście chronologicznie, więc następną ofertą jest propozycja Juventusu. No i jak najbardziej ją zaakceptujemy, zatem wolałbym chyba mimo wszystko sprzedać Kellehera, ale no niestety. Kolejne transakcje stały się faktem. Tym samym skompletowaliśmy Hat-trick sprzedanych zawodników przy pierwszych trzech ofertach transferowych, jakie tylko wpłynęły do Liverpoolu. I myślę, że akurat Jarell będzie Was też interesował, dlatego dodamy go sobie do listy obserwowanych, żeby śledzić jego rozwój, tak jak i Virgila van Dijk'a. Dobrze, no ten środek obrony, no to otłukują nam strasznie. Ale skoro mamy drugą wolę koła fortuny spełnioną, możemy symulować dalej. No i kontynuujmy tą dobrą passę w 2025 roku. Wygraliśmy z Arsenalem, ograjmy i w FA Cup Arsenal. Przepraszam, czy ja powiedziałem wcześniej też Arsenal? Chyba tak. No to chodziło mi o Manchester United. Ale teraz po dogrywce wygrywamy z kanonierami. Mohamed Salah i Diogo Jota dają nam zwycięstwo. Symulujemy do końca sezonu. O ja pierdzielę, patrzcie, co się dzieje. To jest końcówka marca. Mamy w tym momencie derby Merseyside z Evertonem, w których to przegrywamy 1-2. Co jest grane? Popatrzcie na prawy górny róg. Ten czerwony wykrzyknik. Daje takie... Nie no, teraz jeszcze remis z Fulham. Ej, nie róbmy sobie jaj. My naprawdę, mimo wszystko, sprzedaliśmy tylko jednego bardzo istotnego zawodnika, ale no nie spodziewałbym się, że po sprzedaży Virgila van Dijk'a tu się wszystko tak posypie. A dokładnie tak to wygląda na obecną chwilę, chociaż tam chyba nas kontuzje jeszcze jakieś strasznie pokiereszowały. No po prostu masakra. Z Tottenhamem na całe szczęście remisujemy 1-1. Liczyłem na zwycięstwo. No to teraz jeszcze starcie z Chelsea. Początek maja 2025 roku. I akurat, oczywiście, z Chelsea akurat wygrali, tak? No to jeszcze Liverpool i Arsenal. I z Arsenalem zwycięstwo 2-1. No dobrze, ten maj na razie daje nam jakąś na... O kur... Niemożliwe! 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 To jest oficjalnie pierwszy odcinek 1000 dni, w którym nas zwolnili! No nie! No nie! Nie róbcie sobie jaj! No normalnie nas zwolnili! Gdzie ja miałem ustawione te pobłażliwe? Oczywiście dyskutowałem z wami, czy dawać niemożliwość zwolnienia, czy jednak możliwość zwolnienia. No i ustaliliśmy, że skoro FC25 daje możliwość zarówno totalnej odporności na zwolnienie, jak i ten tryb pobłażliwości, to ja wszystkie poprzednie odcinki przetrwania 1000 dni grałem na tym trybie pobłażliwości i nie zwolnili nas z tych wszystkich drużyn, mimo sytuacji naprawdę kryzysowej momentami, jak na przykład w Manchesterze United. A tu Liverpool tak od razu? Tak natychmiast? No nie, ja jestem totalnie w szoku. Ja jestem absolutnie w szoku. No, weźmiemy sobie to Southampton, ale nas interesuje tylko zweryfikowanie statystyk i aktualnej sytuacji The Reds. No, patrząc po tak nerwowych ruchach, to spodziewałem się, że ja znajdę Liverpool gdzieś w dolnej dziesiątce tabeli, ale nie. Miejsce dziewiąte nie. Miejsce ósme nie. Miejsce siódme też nie. Szóste nie. Piąte nie. Czwarte nie.
Liverpool jest trzeci i wy mnie teraz zwolniliście przy tak dominującym wszystko i wszystkich Manchesterze City, który idzie powtórzyć ten legendarny wyczyn Arsenalu i stać się drugimi w historii Invincibles? Naprawdę? No ja rozumiem, że porażka z Burnley w czwartej rundzie Pucharu FA Cup może być nieco rozczarowująca i zakończenie naszej przygody z Ligą Mistrzów na pozycji... Chwila, gdzie jest ten Liverpool? Matko Boska, nie widzę. No 19. No to grał normalnie w playoffach. I w tych playoffach wygrał z AC Milanem, więc grał w 1/8. I w tej 1/8 no przegrał z Realem Madryt. No niestety, no ale nie no, grubo polecieli, naprawdę mega grubo. No patrzcie na statystyki zawodników, normalnie. Normalnie Luis Diaz na podium klasyfikacji najlepszych strzelców. Dobra, pokażcie mi całe statystyki drużyny. Gdzie jest ten Liverpool? Chwila, zaraz my to znajdziemy. Jest Liverpool i proszę bardzo, Alisson Becker. 30 spotkań, 6 czystych kont. No to, no nie najlepiej. Mohamed Salah 36 spotkań, 11 bramek, 7 asyst. Diogo Jota 15 bramek, 1 asysta. Luis Diaz 22 trafienia i 5 asyst. No wygląda super. Dalej przechodzimy do pomocy. Dominik Szoboszlai 5 bramek, 9 asyst. Na zmianę, a raczej obok niego Alexis McAllister 6-9. Curtis Jones. O Jezus Maria, co tu się wydarzyło? Dlaczego Gravenberch nagle przestał grać i zaczął za niego grać Curtis Jones? Czy tutaj właśnie nie miała udziału jakaś potężna kontuzja? Nie wiem. Joe Gomez 36 spotkań, Konate 31, Trent Alexander, a nie, no, ja pierniczę. Tyle czasu zmarnowałem, żeby przygotowywać ten odcinek, żeby stworzyć to koło fortuny, gdzie było tyle pól przygotowanych specjalnie pod Liverpool. I wszystko, no, szlafił trak. Naprawdę. Jarell w Juventusie rozwinął się na 78 punktów overalla. Van Dijk w Manchesterze City dogorywa do 87. No i właśnie, pora zweryfikować, jak bardzo zrujnowaliśmy w takim razie Liverpool, zaczynając od bramkarzy. Alisson Becker 90 punktów overalla, Harvey Davies, tutaj Jarosz, tu Kelleher, no przecież to nie wygląda źle. Na prawej obronie Trent Alexander-Arnold 87, środek obrony 81 Joe Gomez i Ibrahima Konate 86, a na lewej stronie 85 Andrew Robertson. No i w pomocy jest Harvey Elliott, jest Wataru Endo, jest Gravenberch, Curtis Jones, Alexis McAllister, cudownie wyglądający Alexis McAllister, Dominik Szoboszlai. I w napadzie też wszystko się zgadza. Tu się dzieją naprawdę fantastyczne rzeczy. No Liverpoolu drogi. Wielkieś pustki mi uczynił w sercu mym, zwalniając mnie tak szybko. No niepojęte. Do widzenia.